Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam do oglądania Demon's Souls Remake. Gramy wyłącznie łukiem. Przygotujmy się do kolejnej wyprawy. Niepotrzebne rzeczy do magazynu. Mnisia chusta na głowę dla maga, bardzo dobra czapka. Wzmacnia trzydzieści do czterdziestu procent obrażenia od magii. Lokacja, do której zmierzamy, jest to lokacja, która będzie nas bardzo często zatruwać.
Oh, thank goodness you're safe. I was worried sick.
Dlatego możemy zapomnieć o Hyper Mode. Bardzo trudno byłoby utrzymać. Weźmiemy pierścień odporności na truciznę.
We are indebted to you, for you fight on our behalf.
Ulepszymy postać.
Thou seekest the power of the soul, no?
W poprzednim odcinku pokazywałem sposób i miejsce farmienia dusz.
Then touch the demon inside me. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended.
Wytrzymałość weźmiemy dlatego, żebyśmy mogli w ekwipunku posiadać na bieżąco więcej strzał. Zręczność będziemy brać po to, żeby łuk więcej zadawał obrażeń. Będzie się skalował bardziej z zręcznością. Lepki łuk. Żywotność weźmiemy tylko i wyłącznie po to, żeby trzydzieści procent całego życia było kawałkiem większego paska. Zawsze będziemy mogli też dodatkowo przeżyć jeden hit, pomimo że używamy cudu wskrzeszenia, drugiej szansy. Zawsze też przyda się większy kawałek paska życia, trzydzieści procent.
Art thou finished? May thy strength help the one
Gramy w formie człowieka. Początkowo nie polecam grać w formie człowieka, a w formie ducha. Ze względu na tendencję kupimy od Patchesa więcej strzałów.
I've not seen you of late. <laughs> Have I got some gear for you? No, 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 don't mention it. It's the least.
Strzały zakupimy oraz leczenie.
Yep, I'm that good. You can thank me later.
Załóżmy sobie pierścień odporności na truciznę. Ruszamy do Dolina Bluźnierstwa, Bagno Smutku. Założę na siebie drugą szansę. Lokacja do złudzenia przypomina Blighttown z Dark Souls jeden. Chodząc po tym rozlewisku, a potem bagnie, będziemy zatruwani cały czas. Proponuję pierścień na truciznę zakładać albo dużo leczenia ze sobą zabrać. Dzięki temu, że posiadam na sobie pierścień przeciwko zatruciu, trucizna nie będzie nas tak szybko chwytała.
Pierścień regeneratora. Jeden już zdobyliśmy. Chciałem wam jeszcze pokazać też, jeśli chcecie robić rolki, postać się w ten sposób będzie zachowywała, jakby była maksymalnie przeciążona. Walcząc w bagnie musimy tylko poruszać się, nie możemy rolować, gdyż będziemy przez chwilę unieruchomieni, jeżeli zrobimy rolkę. Dużo pływających meduz mamy, których wypada odtrutka. Bardzo dużo przedmiotów jest na bagnie. Trzeba pamiętać, żeby kontrolować cały czas poziom życia. Pierścień czasowo i chwilowo nam zatrzymuje truciznę. Aczkolwiek musimy pilnować siebie.
W oddali widzimy N P C, z którym jeżeli chcemy walczyć, to tylko na takiej wysepce, ponieważ nie będziemy w stanie rolować. Wezmę odporność na truciznę. Jesteśmy teraz w trybie Hyper Mode, więc możemy zabić N P C. W tej lokacji przydają się wszelkie le- rodzaje leczenia oraz odporność na truciznę w postaci właśnie pierścienia lub kwiatki, które leczą nas z trucizny. Na bagnach jest strasznie ciężko utrzymać Hyper Mode. Zostaliśmy zatruci. Zdobyliśmy pierścień kota. Możemy skakać z jeszcze wyższych wysokości i nic nam się nie stanie.
Wyzbieram wszystko, co jest możliwe. Zachowaliśmy hyper mode. Wszystko zebrano. Cały czas mamy na sobie też drugą szansę. Najpierw pójdziemy górą, tą płatką. Tak samo jak w Blighttown tutaj mamy komary. Trawiasta galareta. Używając tego przedmiotu będzie odnawiać się nam na bieżąco troszeczkę zdrowia. Czarna żywica sosnowa zwiększa płomień na broni. Gdy używamy broni, to jest to mocniejszy buff, który trwa krócej od standardowego. Teraz wrócimy się, pozbieramy przedmioty, które były na dole.
Pierścień złodzieja po raz kolejny. To, co wypadło z komara. Teraz musimy kontrolować życie, bo jesteśmy zatruci. W oddali jest przedmiot. A wokół tego przedmiotu stoi aż czterech, pięciu przeciwników, troli. Bez specjalnego pierścienia, który możemy rolować w bagnie. Należy sobie odpuścić. Możemy ich zabić z innej strony. Tutaj mamy za zabicie tego ślimaka cały set matowy. Widzimy teraz raz, dwa, trzy, cztery wielkie trolla. Do tego miejsca również przyjdziemy, ale w tej chwili nie ma sensu tego robić, ponieważ na górze jest gniazdo, jak widzicie, ślimaków. Będą cały czas spadać. Przydałoby się teraz, żebyśmy się zatruli, ponieważ Hyper Mode nam zszedł. A trochę tutaj jest tych przeciwników. Teraz się wyleczymy.
Dobra. Hypermode nam naprawdę dużo pomaga. Pójdziemy teraz na górę. Cały czas utrzymujemy super hypermode. Właściwie samo hypermode, ponieważ na sobie nie mam pierścienia sprytnego szczura na razie. Ze względu na to, że mam pierścień przeciwko truciźnie, ale i tak obrażenia są znaczące. Uzbierajmy to. No tutaj musimy postrzelać w to gniazdo. Albo z miecza, albo z magii, albo z łuku. Tak, żeby to gniazdo spadło.
Możemy z góry trochę powystrzelać ślimaki. Sporo jest tych ślimaków. To jest całe gniazdo. Możemy też tutaj rzucić bombą. Albo wejść mieczem. Pozabijać. Podatne są bardzo na ogień. Któryś jeszcze się rusza. Zapewne znajdziemy jednego ocalałego albo dwóch. Mamy kolejnego. Ukrywają się pod bagnem. Potrafią być groźne.
Pomimo tego, że to ślimaki wolno się poruszają, ale potrafią narobić szkód. Tutaj mamy miecz, który możemy zauważyć. Dosyć legendarny miecz. Miecz księżycowego światła. W Bloodborne, w Dark Soulsach jeden, C dwa i trójce mogliśmy za taki miecz znaleźć. Dobrze, tutaj będziemy kończyć ten odcinek i zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.